Kici, kici, miał, miał, popchnęło cię, cześć, jestem Kemot, jest ze mną Przemek i jest ze mną Kamil.
Cześć. Znowu będę lamił.
Jestem i ja i ten.
Aha, i lista prędkości. I to będzie lista z jakiegoś pierwszego odcinka.
Um.
Wredny Kemot atakuje.
To było na pierwszym odcinku.
To jest jeden, jeden z pierwszych odcinków z pierwszego sezonu.
Wow, a tych sezonów, a tyle było. Uch, uch, uch. Drugi sezon miał chyba jeden odcinek. O, tak dużo.
Nie, drugi sezon ma u mnie osiem odcinków, a pierwszy ma dwadzieścia dwa albo trzy. Z tego co pamiętam.
To z kim ty robiłeś drugi sezon?
Z kotem, bo ty nie chciałeś i nie miałeś czasu i wszystko inne.
E, znaczy, ja nie miałem czasu. Dla mnie to jest największa wymówka.
Tak.
No ale dobra, przechodząc do tego, to jest trzeci odcinek już naszej serii z Most Wanted, który powraca do żywych.
No. Potem znowu umrze śmiercią naturalną.
Tak, aż E A mu wyłączy serwery, bo stwierdzi, że nie opłaca się wam dawać multiplayera do tej gry.
Nie, no nie wyłączę.
Jak to nie?
Znaczy, no nie tak szybko, no jeszcze z cztery lata potrzyma.
Aha, żebyś się czasem nie zdziwił.
No naprawdę.
Cięcie w budżetówce E A bardzo szybko może się to na tym odbić.
Jak zrobią kupę nowe, nowego N F S-a, to może.
No, najpierw chyba by musieli wyłączyć yy, Hot Pursuit dwa tysiące dziesięć.
No właśnie, bo tam są jeszcze serwery.
Mhm, no to...
Widzisz, a już cztery lata trzyma.
O. No ale to pewnie w, w przyszłym roku tak będzie.
Także jak ten wyłączy?
No nie wiem, aż tak dopiero wyłączali FIFA zero pięć chyba serwery.
Dobrze, ale FIFA to FIFA, FIFA to FIFA.
O Jezu, no FIFA to tak samo jak N F S, tylko że tam się kopie piłkę, a tu się jeździ samochodami.
No ale FIFA ma więcej fanów niż N F S.
Co roku wydają to samo. I co roku jest to w miarę strawne.
Ale i tak ma więcej fanów.
Jakby A wydawał takie N F S-y jak stary Most Wanted i Carbon, to też by miał tyle fanów, nawet więcej.
No, pewnie tak.
Przemuś, co tam robisz? Co się bujasz? Co ty tam się rozbijasz?
O.
Bo widzę. Nic się przede mną nie ukryje.
Przejechałem ulicę.
No właśnie widziałem.
I on
Fium, fium, fium.
jeżdżę sobie łagerą.
Fium, fium, fium.
<clears throat>
No to jest zespołówka, o Jezusie. O Jezusie, któż to widział? No jeszcze bezczel. Czemu pomogłem? No, no ja nie wiem. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje.
Dobry kemot atakuje. Ojej.
To nie są samochody na, na takie jazdy, jak tutaj mamy.
No, tak trochę.
To by się Arielek przydał.
No, tak trochę.
Yy, prawie. Tylko trochę skręt był później.
Jedź ta. To miał być w sumie rewanż znowu, ale, ale nie.
Już trzeci rewanż?
No, ale jednak po tym jak mi idzie, to stwierdzam, że nie.
Znaczy drugi rewanż, ale trzeci ten, trzeci przejazd.
Tak, żebyś wiedział.
<coughs> Tracę głos.
Mm.
Nie tylko ty.
E, a kto jeszcze?
No ja też. Troszeczkę. Eee, u.
Sorry, Przemek, muszę sobie nabić punkty.
Ale bezczel.
<laughs>
Ramuj go tam, Przemek,
Nie, Przemek się...
Komu tam ostatnio
dawaj.
Przemek się nie gniewa.
pomagałem?
Nie wiem, nie pamiętam już.
Chyba mi. Ojej.
Ojej, czyżbyś miał przesrane?
Ojej.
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 Dalej, Kamil, rozbij się tam ze trzy razy.
No właśnie się rozbiłem, no.
No to właśnie o to chodzi. Ale gdzie ten samochód pod prąd idzie? Przepraszam, jeszcze po chodniku.
Ups.
Jeszcze alarm włączył, myślę, że kurde świeci.
Świeci jak lampki na choince.
Jak chłe lampki na choince, tak?
No chciałem powiedzieć jak choinka, ale no choinka się nie świeci.
No, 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 no. No, no.
One more time. A, to ty mnie rozbiłeś. Przemek, jak mogłeś? Rozbiłeś mnie.
Mógł. Mógł i to zrobił.
Odwet?
Nie dawaj się.
Lubię ciebie, Przemek, lubię.
No, bo ma kogo rozbijać. Jak się kemot wyuczył troszkę, to już nie ma kogo.
Co? Tak.
O, czołóweczka.
Nic, nic. Dobra. Jum.
To jeszcze raz?
To.
Jeszcze raz? Przemek, jeszcze raz? Tak na...
Nie.
na do... O! Ro...
Dobrze, dobrze.
A nie, czekaj, bo ja wam teraz daję darmowe punkty.
No, wow, coś ty.
A, i tak wygrałem. Kemot, chcesz się rozbić? Chodź.
Przemek, czekaj, jeszcze nie dojeżdżaj do mety.
No chodź, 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 chodź.
Czekaj, czekaj. O, o bo to masz niszczyciela.
<laughs>
Zapomniałem. No zapomniałem, no. Ja nie wiem.
Ale i tak się rozbiłem.
A, śmieszne. Dobra, dojeżdżaj do tej mety jednak, dojeżdżaj. W ogóle to jest jakiś Batmobil znowu z tego samochodu.
Nie, Batmobil to jest Veneno.
Veneno, a to jest Batmobil wersja Most Wanted.
Batmobil wersja Pagani chyba chciałeś powiedzieć.
No nie, no tam jest w Rivalsie, a tego wiesz. No idzie, no. No Przemek, dojeżdżaj do tej mety.
<laughs>
Bo mnie cholera weźmie z tym.
Z tym, z tym, no, z tym, czym, z tym czym.
Tym. I Rafalala by się oburzyła.
Jezu, no po prostu nie.
Lubisz mnie, lubisz.
Mm-mm.
You like it, you like it.
Mm-mm. Mm-mm. Nie lubię. Napiszcie mu, nie lubię.
Lubisz. Lubisz.
Nie.
Lubisz.
Nie.
Lubisz.
Nie.
Modlę się o miłość.
O miłość, modlę się o miłość, o miłość.
O miłość.
Jak to było? Czerwonsi?
Tak. Co jest czerwono i szkodzi na zęby?
Białaczka.
Białaczka jest czerwona.
Nie wiem, tak sobie powiedziałem. A co?
Cegła.
O Boże.
<laughs>
Ale beton.
No. Wiesz, dowcip Karola.
Aha, tu.
Z właśnie z tego teledysku.
Nie, on aż takich strasznych nie daje.
Jak to nie?
To było w tym teledysku? Serio? Nie pamiętam.
Tak, no. To było właśnie po występie Czerwonsów, jak wchodził Af Afromental. Nie, nie żeby ten, nie żeby Czerwonsi to było Afromental. Nie, nie, nie. To jest w ogóle całkowicie inny zespół. O, Kemot, siema.
Wiesz dlaczego?
Nie.
Bo to twoje zesrany Koenigsegg jest lepszy.
Tak, jasne, mów, że jest lepszy, a on, on, on może ma uczucia.
No bo jest. Gówno ma, nie uczucia.
Nie wiem, no, nie widzę. Wydech ma ładny.
Nie wiem, gdzie jechać. Połowany. Dobrze czy nie? Prosto jechałeś czy w lewo?
Nie, w lewo. W prawo, tak, w prawo, na pewno.
A, śmieszne.
Kemot nie, nie poznaje ten, wiesz.
Powiedziałem w lewo czy prosto?
Nie, w prawo.
Nie.
Przemek.
Do góry.
<laughs>
No, właśnie.
No, powiedziałeś do góry lub prosto, czyli wyszło na to samo i jedziesz sobie prosto.
Czyli prosto.
No to jedź sobie prosto do góry. Jadę prosto do tyłu. Nie, do przodu do, do tyłu. Nie, do...
Prosto do tyłu też się da.
Mm.
Mmm, la la, la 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 la.
Mm.
Oj, dobre to było. Podobało mi się.
La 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 la.
Nie, ściana mnie odbiła i żebym nie wpadł na samochód. Dobra.
A ja kurde się zabiłem, zabiłem w Tony'ego Hawka.
Zabiłeś się. Hmm.
<clears throat>
Kiedy pogrzeb?
Niedługo. <clears throat> Tak mi się wydaje. Pip, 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 pip.
Ups, prawie. Prawie się wmieściłem do garażu. Jeszcze sprawdził luz.
Prawie.
Skrzynię biegów.
Prawie robi wielką różnicę. I to nie tylko w piwie. Co tutaj robimy?
Małolaty piw nie piją. R nie.
Airpipe.
Pipe? O, pipe, dobra.
Pipe. Airpipe. Do you have airpipe?
Przemek już tam prawie wiedział gdzie.
Do you like my airpipe?
Nope.
Oj. Nie trafiłem.
Kick your ass, bitch.
Dlaczego ty wziąłeś Bugatti?
Czemu tak daleko? No, po kici w tyłek. That's why.
Yy, właśnie nie zmieniłem.
A on się pytał mnie. Chyba.
Tak. Tak. Ja się pytam Kemota.
Daj, Przemek, pokaż mu, gdzie pieprz rośnie, albo gdzie i, i nie rośnie. Może mnie wkurza to latanie tak daleko. No kurde, ogarnij się samochodzie.
No właśnie, Kemot, ogarnij się. Nie mów, że ciebie nie rozbiło.
O czym ty marzysz? Przecież dopiero mnie zrespiło. Ochrona po respie, myśl trochę.
<clears throat> Ochrona po respie. Ochrona, ochrona. Mamy tutaj dzikiego Kemota na wolności.
Piłki, makijaż, wszystko na tip-top. Emuś, no co jest?
Nawracałem.
No po co? Trzeba było jechać, to Bugatti skręca nawet w miarę. Jezu, starczy już tego skakania w samochodzie.
Nie, Przemek, nie leć! Nie leć, Przemek, dobrze.
Leć, leć. Ale cholera, czemu nie poleciałeś? Ale... Po...
Dzięki, Przemek, dzięki, dzięki, dzięki.
Po...
Dziękuję, Przemek, dziękuję, dziękuję. Nie będę już ciebie więcej rozwalał.
No zrespiło mnie gdzieś. Nie wiedziałem gdzie.
Kanikuły, ty, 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 wygrałem znowu tu kanikuły, Kemot znowu wkurzy się, bo z nim dziś wygrałem, no i znowu.
Ach.
<laughs>
Zdechu. Kanikuły zatriama częsty view nałączony dupa i du. No. Z ciebie taki rusek jak ze mnie macica.
Tego nie sprawdzałem. Może, może jest.
Było dziwne, <laughs> nawet nie kontrolowałem tego, co mówię. Cargo ple... Łejeny, łejeny. Łepanie.
Łapanie. Łapanie kanikuły.
Ach.
Ach, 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 ach. A ten, a ten nadal w Bugatti siedzi.
Ach, jak przyjemnie. No co ty myślisz? Fajny jesteś? Czekaj, no pięćset punktów, halo, halo. Dziękuję, teraz nieważne. Poleciałem. <clears throat> Piu, słabo.
Słabo.
Aha. To mówię.
Nie wiem, kto poleciał dwadzieścia siedem metrów, naprawdę.
Bo to było tylko po pięćset punktów.
Nie!
Ja poleciałem dwadzieścia jeden. <laughs> Z dwoma beczkami w locie.
Kurde, tej, patrzcie jak poleciał, jednak dobrze.
<laughs> No coś ty.
<laughs> Sorry. Sorry. Oh my gosh. Look at her. Ile jeszcze czasu? Poinformuje mnie ktoś, bo nie widzę.
Niewiele.
Czemuś.
siedemnaście.
Dziękuję.
Dziękuję.
Proszę.
Ale jesteś bezczelny. A kurde.
Gdzie on leci? Gdzie on leci?
Zade... No, cholera.
Gdzie on leci? Ha!
To zwykły Bugatti to jest potrzebne, a nie to, bo to jest za wolne jednak trochę.
Wygrałem na skokach z Kemotem Impossible ru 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 ru.
To Przemek, niech zgadnę. Kurde, no czemu nie mogę trafić w Kamila?
Nie wiem, po prostu jestem dla ciebie
To fabulous.
nieuchwytnym, nie, nieuchwytnym celem.
Mhm, mhm.
No, a nie?
Mhm, mhm, nie.
Je, jestem nieuchwytny.
Jesteś ohydny, o.
Nieuchwytny.
Jesteś disgusting.
Nieuchwytny.
Jedź tam na spotkanie, nie zmieniaj samochodów, tylko jedź.
Dlaczego? A może ja lubię zmieniać samochód?
Bo tak mówi Kemot, dobra rada.
Jak ty możesz, to ja też mogę.
Co ty możesz?
Tyle co ty.
Czyli nic. A, to był taki autodisik, hehehe.
<laughs> Kemot sam po sobie jeździ.
Śmieszki, śmieszki. Śmieszki, śmieszki.
Bierze swój samochód i jeździ po sobie.
To już było przykre.
<laughs>
Oj, poleciał, poleciał. Poprawiłbym mu, ale szkoda mojego lakieru.
Mhm. Szkoda ci lakieru, jasne.
Do paznokci.
Podczas tych odcinków dowiadujemy się o tobie bardzo e, dziwnych rzeczy, o których prawdopodobnie nie powinniśmy wiedzieć.
My o tobie też.
E, lakier do paznokci, jakieś inne dziwne rzeczy, których no...
Może
Hmm, no także ten... No, nie, spoko, ka- każdy lubi różne rzeczy, no.
jak Kamil, jak się nie ma co się lubi, to?
Się lubi, co się ma.
No właśnie.
Tylko no nie wiem, no lakier do paznokci to tak trochę dziwne. No ale skoro, skoro lubisz.
Zawsze możesz pofarbować nim sobie włosy.
Lakierem do paznokci?
No?
To będą trochę sztywne.
E, no chyba trochę. A, Kemot ten, Kemot zamiast ten, Viagra za droga to ten.
Kamil lubi na sztywno.
To lakier do paznokci.
No, no. To ty jesteś stary już, a nie ja. Wspomniałeś?
No ale ty używasz lakieru do paznokci, nie?
Ale ty mówisz o Viagrze za chwilę.
Nie. Ja przynajmniej wiem, co to jest.
Bo mi to niepotrzebne, nie muszę wiedzieć, co to jest.
No ale używasz zamienników, bo ciebie na nie nie stać.
Wiem, że nie zarabiam na YouTubie, ale co z tego? Ja na innych tubach zarabiam.
Mm. Mm. <laughs> O, też tak można.
W ogóle YouTube na polski to ty ruro.
Nie, nie, kemot nie, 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 kemot nie, czekaj, bo dostałem zawału, czekaj, dostałem zawału.
Nie udawaj, że ty śmiesz. Halo, sto dwanaście.
sto dwanaście.
No i co trąbisz na mnie? Byś dzwonił po karetkę do Kamila, bezczelny gadzie. Tu, wal się. Teraz do ciebie po karetkę trzeba dzwonić.
Kemot taki dowcip, kemot taki dowcip, ojeju.
Czemuś.
Ojeju. Ty tubo, ty tubo.
Ojej, ojej. Ty ruro powiedziałem.
A ruro, przepraszam.
Tam jesteś tubo. Jesteś głupią tubą do tego.
No nie wiem, no. Każdy lubi, lu, lubi inne tuby.
YouTube'ą.
Czokotubka.
Tubka, tubeczka, tubunia.
To rebunia. Taki portal.
Torebunia.
No.
Totalbunia.
Tam chcesz. Brawo, Przemuś. Odejdź. Aha, jeszcze chwila. Znowu sam jestem, to jest przykre.
No. O. <laughs>
No. Jezu. Tam się władujesz w ten budynek.
Nie. Ładuję się w ciebie.
Ach, ach, śmiechłem.
No a nie? To było dobre. To było dobre. Mm. Smaczne. Smakowe. Jak ty to mówisz.
To podobno ja tylko o żarciu myślę.
Mm. Wiesz, ja, ja czuję po prostu smak tego zwycięstwa.
Makowca. Kamil poczuł makowca. Pamiętasz? Oj, coś.
Pan, ja, ja bym nie pamiętał.
No, pamiętam, już wtedy dopiero, kurde, ciśnienie ci skoczyło.
Pamiętam tego makowca. Pamiętam, pamiętam. A czy wy, nasi widzowie, pamiętacie makowca?
Jeżeli pamiętacie makowca, to napiszcie nam o tym.
Tak, najlepiej dodając link. Bo Przemek może nie pamiętać.
No. Przemek może nie pamiętać makowca właśnie.
No. Przemek pewnie nie pamięta, trzeba mu odświeżyć pawiec. Pawiec.
Makowca.
Nie, raczej nie.
<laughs> Pawiec.
Makowiec był wtedy, jak był odcinek z rurą.
No. Wtedy była rura.
Bo wtedy Kamil wskoczył do rury i leciał mądry kemot i rozbił Kamila, a sam sam został. I Kamil jadł makowca. I zaczął się irytować z tym makowcem w ryju.
A, kojarzę już, no tak. <laughs>
To było piękne.
Mój makowiec przebił wtedy wszystko. Mój makowiec stał się gwiazdą na YouTube. Znaczy na twojej rurze.
Ale to moja wanna miała fanpage na Facebooku, a twój makowiec nie, także jesteś zerem. Przykro mi.
Jesteś makowcem.
O, samochód.
Ups, no właśnie. A, ciutek, troszeczkę. Wyklepie się.
Ja mnie spłakał, jak oddawał. Jak klepał.
Boże, a mi tu wszyscy grają w te Dragon Age, no ja nie wiem co oni.
Może lubią lata smoków.
Jacyś fani niby. O kurde, kawia, śmieszne, Jezu.
No prawie jak twoja...
Tuba. Rura znaczy się, Boże.
Co?
Rura, rura.
Rura. No właśnie, też chciałem powiedzieć tuba, ale zapomniałem o rurze.
Stalowa.
Twoja rura. Wiesz dlaczego?
Stalowa. Mhm.
Wiesz, o co chodzi. Taka rura, wiesz, na której się kręcisz.
No. Ja przynajmniej umiem.
Umiesz się kręcić na rurze?
A ty nie?
Nie.
No to jak nie, no to jest twój problem i twoje życie.
No nie chciałbym się naprawdę kręcić na rurze.
Boże, żeśmy pięknie to zrobili oboje. Ten przewrót normalnie majestatycznie, tylko Bugi jeszcze stwierdziło, dobra, nieważne.
Obydwaj.
Bugi stwierdziło, że wyląduje jeszcze na grzbietku, żeby się podrapać.
Hmm.
Po brzuszku. Co, my, co to my tu teraz mamy? Co ja tu wybrałem w tej liście? No zarobisz.
Nie wiem, co robię.
To był piąty odcinek, wiesz? Pamiętam, wredny temat. Albo wredny, nie, szósty, piąty albo szósty odcinek. Teraz mnie rozbijesz normalnie w twarz.
<laughs> No, i wiesz, i tak cały czas mamy tego niszczyciela i tak cały czas się wyrozbijamy.
Idź. Pomyśli, pomyśliłem, właśnie, pomyśliłem i, i ten, i pojechałem do tyłu.
Pomyśliłeś? Pomyśliłeś.
Bo pomyśliłem właśnie.
Mhm. No dobrze, no to cieszę się, że w końcu raz pomyśliłeś.
Pomyśliłem. <clears throat>
Nareszcie. Kemot pomyślił. Ale odmiana nagle u niego się.
Też lubi ssać, więc e, no. Na przykład tabletkę do ssania.
Lody. Hmm. Jakiś hipochondrykiem nie jestem, no ale...
Czemu siedem kilometrów?
Cukierki, o tak, to, to, to lubię.
Boże. Gdzie tą listę wybierałem?
Nie wiem. Jeszcze ją pewnie robiłeś kiedyś, kiedy byłeś młody i głupi.
No to było dwa lata temu.
No to właśnie mówię, no. Jeszcze wtedy nie byłeś dorosły.
Znowu W W gra. No ja nie wiem, nałogowcy.
Grają i nie grają, grają i nie grają, nie? Nie mogą się zdecydować, czy gramy, czy nie gramy.
A, pewnie serwery E A. <laughs> Zapomniałem, że to E A jednak.
A, no bardzo możliwe. E A, it's in a game. E A Sport.
Każda okazja, żeby jeździć po E A jest dobra.
No, gramy w nich grę, w ich grę.
O.
No, jeździmy tak naprawdę po nich, bo, bo to oni zrobili tą grę.
Więc jeździmy po nich.
No.
No, w sumie pasuje.
Ostatnie wyzwanie. Co ja tu mogę mieć za wyzwanie? Hmm.
Pewnie jakieś skoki?
Hmm.
Może.
Morze, morze, a morze jest głębokie i szerokie i pływa w nim ryba, co nazywa się chyba.
Może, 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 Bożenko. Takie ryby. Kemotraper.
No, chciałbyś. Tak byś chciała.
Czy my mamy tutaj znowu Abandon the Ship?
No właśnie nie wiem. Możliwe, bo, ja, bo jak, jak ja to zakładałem, to bardzo prawdopodobne, że same skoki są.
Opuścić ow... Opuścić owcę. Owca została opuszczona do wody.
Opuszczona owca.
Nie. Jak to tak można?
Owce terrorystki. Z Minecrafta na modach przyszły do nas mówić.
No, to jest Minecraft na modach dwa.
Nie, to jest Minecraft na modach wersja jeden zero.
No nie, no jeden zero to jest ten. Mm, World. World. It's in a game. Minecraft. It's in a game.
Wjeżdżaj. No, właśnie tak.
Wjeżdżaj na owce. Ojej. Lubisz owce.
I mam owce w klasie, to starczy.
Czy u ciebie kręcą jakiś nowy program e, a propos, a, a propos ten, coś takiego jak mm, ten, dlaczego ja, trudne sprawy i te inne?
Kamerą sześćdziesiąt nie. Jak? Nie, a co?
Nie no, bo jak masz owce w klasie, no to
To co?
no to chodzi taka i beczy?
Jest. Raczej to mi się chce, jak ciebie słucham.
No, no tak ten.
Tego na to czekałem.
Nie, ojej, ojej, ale ty jesteś, ojej.
<laughs> O ja, już tam nie, nie marudź. Ej, będzie mieć pięćset punktów jeszcze przez głupotę. No jednak nie.
Nie. No jednak Inventor.
I bardzo dobrze.
A jednak Przemek. A, to wyzwanie, co nie?
Tak.
Chodź tu. Ono tu.
Rzeka występująca w Hiszpanii. Tak. Nie, przepraszam, Portugalia.
Co?
Tak. To był zły pomysł, bo polecę cały... O, cicho. Ła, kurde. To był zły pomysł.
Ale jakie ładne piruety zrobiłeś. Naprawdę.
Widzisz, miałeś pokaz normalnie.
Tak, wiu, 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 wiu. I tak latałeś. Wiu, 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 wiu. Takie wiu, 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 wiu.
Ale zrespiło mnie od razu tam przy wyskoku, także pozdro.
Takie wiu, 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 wiu.
Przemek, gdzie żeś poleciał te dwa kilometry dalej? Hm?
Kamil wygrał. Ale gad.
I to skoki ponownie. <laughs>
Utracono połączenie z autologią. Akurat mnie wywaliło. Pozdro, osiem tysięcy.
O, chyba wszystkich wywaliło i sam zostałem.
O. A akurat i tak to był koniec listy.
Przemek? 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 To ty?
Jestem.
Żyjesz?
To ja.
O, tak. To ty.
Ale chamsko.
Musiałem wyeliminować. Jej, teraz ja zrobię screenshota. Patrzcie, wszystko wygrałem. Uhu, uhu, jej, uhu, uhu, jej, uhu, uhu, jej.
Aż żal słuchać tego, co on tam wyprawia. Już skończyłeś?
Zabawiłem się ten, w sowę, nie owce. Jest, jestem sówką.
Hmm, dobrze, kończymy. Bo mi tu policja będzie gonić szybko.
O, to kończymy. Bo Kemot nie chce się przyznać do tego, że przegrał.
Pojechała. Mhm.
Widzisz? Drugi odcinek, pierwszy odcinek ty wygrałeś cały, drugi był taki łamany, a w trzecim wygrałem ja już cały. Czyli się rozgrzałem.
Łamany, łamany to ty jesteś. A właśnie, no proszę cię, nie w tym momencie.
Mm, dum, dum, dum. Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Nie, mam wyłączone dźwięki.
No to ja tobie powiedziałem. Tak więc żegnamy się z wami i z bazą wirusów Kemota, która została właśnie zaktualizowana poprzez dodanie do niego banana.
Wiesz, wiesz kiedy się aktualizuje baza wirusów? Taki suchar na koniec.
Nie wiem, kiedy idziesz na przykład...
Kiedy słuchawki najpierw włożysz do nosa, a potem do ucha. Dziękuję, do widzenia. <laughs>
Moja koncentracja teraz przewyższyła ee, wszystko, co jest możliwe.
O to chodziło.
Bo nie wiem właśnie, o co chodziło.
No jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o... No, i dobrze wiesz.
Majonez.
Mm, no, w sumie też kosztuje, więc trzeba go kupić, więc okej.
Owca.
Lama.
A. <laughs> Makowiec. Nie, szczotka.
Dobra, koniec. Berło, to było berło, Kamil.
A, beru.
Kurwa, nie dam szczotkę.
Beru.
To było berło.
Nie. Nie, to było coś innego. Musimy to sprawdzić.
Ma... Majonez w oponie czy coś. Nie, to było jajecznica.
What? What?
Kółko w jajecznicy.
Ja?
O, pamiętasz?
Jaki majonez w oponie? <laughs> Jaki majonez w oponie?
Ale... <laughs> To było kółko w jajecznicy.
Majonez w oponie, no proszę cię, no.
Nie, to było kółko w jajecznicy, mówię ci.
Majonez w oponie, no nie, no, no po prostu kółko w jajecznicy, masz trzy majonezy w oponie. Kończymy to.
Masz trzy. Majonez, dobrze.
Masz trzy majonezy. Lecimy z tym. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, Przemek, pożegnaj się.
Trzymajcie się, ciepło, na razie.
I Kemot teraz ty.
Mhm.
No, Origin też się pożegnał.
W W nie gra. <laughs>
<laughs> Origin też się pożegnał jednym krótkim słowem. Piu. Do widzenia.